Wziął walkę z dwoma, myślał, że będzie bohaterem, a dokuczają mu. Mówią, że mu będą siadać gołą dupą na twarzy w oktagonie. To nie jest miłe. Szkoda tego Denisa.
Kurwa boi takiego czubka, kurwa. Patrz, jak on wygląda, jak czopek. <laughs> Jak można się bać takiego czopka, kurwa? Jeszcze ma włoski, to za co się ciągnie, żeby wyciągnąć go z pizdy.
Ej. Ej, ale w ogóle wiecie, co jest zajebiste?
No.
Widzicie, on już nie odpowiada, on już nie ma siły psychicznie tego znosić. Myśleliście, że on też ma serduszko? Myśleliście, że on też czuje emocje? Że to te bycie prawilnym to jest tylko poza, a w głębi to jest smutny, skrzywdzony chłopak, który ma uczucia, który chce być w życiu tylko szczęśliwym, a udawał prawilniaka, bo chciał, żeby koledzy go lubili, bo jest samotny? Myśleliście o tym kiedyś? Może tak być. Serduszka na czacie dla Denisa, widzowie. Spam serduszek.
Na początku, jak Denis wchodził do frików, to było tak.
W ogóle to są zajebiste twoje marzenia, jeśli do tego
Nie, ale...
Obudził się wampir teraz.
dochodzi.
Poczekaj, dobra, chwila. Słuchaj, słuchajcie tego.
Ale nie, ale poczekaj, czy jesteś w stanie, bo federacja mnie zmusza do tego, kurwa, to nie jest tak, że ja chcę. Ona mnie zmusza i ja jestem w stanie nawet zrezygnować z tej walki, bo z niej gadałem, ale nie chcę, że się obsrałem, po prostu ty musisz być ze mną w parze. Czy jesteś w stanie podpisać aneks, kurwa, na kamerach wszędzie, że jeżeli odpierdolisz, co, ja wtedy miałem kontuzję z Denisem, wiadomo, ale jeżeli coś odpierdolisz, że odklepiesz, przewrócisz się, kurwa, mnie zaatakujesz, to całą garzę dajesz mi albo na jakąś, kurwa, zbiórkę.
Na zbiórkę.
Ja też mogę to podpisać.
Tak.
Okej, dobra, przybite, niech pan Rafał to podpisze, ale
Tak, wchodzę w to. Ja chcę wygrać tą walkę i powiem wam tak.
Ale zobaczcie, nie powiedział, że da Natanowi, tylko że da na zbiórkę. Czyli zrobi tak i powie, a zrobiłem to, żeby pomóc potrzebującym. <laughs> Źle to Natan przemyślał.
to jest, kurwa, od razu mówię, z bólem serca to robię, bo ty się go, kurwa, boisz.
A ja nie robię z bólem serca, bo widzieć moment, w którym Natan siada gołą dupą Denisowi na twarzy, uważam, że cała Polska by chciała zobaczyć.
Ale byli...
Więc ja w to wchodzę. Podpisuję aneks, że jeżeli się położę, odklepię cokolwiek, a ja taki nie jestem.
Ale mieliśmy 2 tygodnie, a ty byłeś na 2 treningach, kurwa. 2 tygodnie.
Nie, dwa treningi zrobiłem z tobą, a trenowałem codziennie, później się nie dogadaliśmy.
Tak.
Natan, ja nie chcę do tego wracać, nie obchodzi mnie to.
Nawet dzisiaj, kurwa, się spóźniłeś.
Tam jest...
Nie przyszedłeś.
Ale nie, bo słuchaj, byłem w City Ficie, kurwa, wymyśliłem jakąś siłownię i ja stoję przed jakimś panelem, kurwa, ja muszę coś wpisywać, uzupełniać, nie wiedziałem jak coś, nie ogarniam takich rzeczy.
To jesteś
A to prawda jest, nie? City Feeds to jest takie dziwne, na kciuka się wchodzi. Miałem spinę z menadżerką tam kiedyś.
upośledzony, kurwa, jak ja. Ale dobra.
Nie, słuchaj, to ty jesteś inwalidą, jeżeli chodzi o sporty walki, ale skończmy to, kurwa, tam jest cel, zobacz, tam jest chłop do rozjebania, spójrz na
Nie chcę...
O, zobaczcie, znowu mu dokuczają.
niego, ale spójrz na niego, popatrz!
Nie każ mi na pan.
Spójrz na niego, to jest...
Ej, ale jakbym chciał na niego Kurwa, nie chcę na niego patrzeć, kurwa, proszę cię, nie zmuszaj mi tego.
To go rozpierdolmy po prostu.
Nie, ja już mam, ja już, to jest mój ex, kurwa, pierdolę go, nie patrzę na niego.
Natan! Natan, posłuchaj, dobrze wiesz i teraz posłuchaj, dobrze wiesz, że tylko wyłącznie ze mną w tym momencie jesteś w stanie dokonać sądu ostatecznego.
Ale co ty chcesz się, ale ty chcesz się całować, kurwa, że taki monolog dajesz, czy, bo nie rozumiem, no to chuj, jebać się, ale ja nie mam już opcji, nie mam opcji, walczymy i chuj, koniec, kurwa, nie chcę, nie chcę już.
Nie, chcę go najebać, kurwa! Ale posłuchaj, ja się w waszą relację nie wpierdalam, Posłuchaj, Natan, ja się nie Posłuchaj, ja się w waszą relację i całowanie nie wpierdalam. By the way, chcę ci coś powiedzieć. Denis, przepraszam, że muszę to zrobić. Kurwa, wiem, może to wygląda, że się rozjebie lekko, ale uważam, że w tej sytuacji, gdzie tutaj siedzą charakterne osoby, mogę to zrobić. Dostałem telefon jakiś czas temu od Denisa i Denis mówi tak: ty, byku, pogadaliśmy chwilę sobie. Ja mówię, no dobra, normalna rozmowa. A zaraz wychodzi coś takiego, że Denis zaczął jakieś dziwne propozycje mi składać. Więc ja stwierdziłem, dobra, przejdź do konkretów. Denis mówi, czy bym chciał z nim wystąpić w filmiku na OnlyFansie. Ja tak się zastanawiam, mówię, kurwa, no nie do końca, ale pytam, co byś chciał tam zrobić? No on ma taki fetysz, że klęczy, a ja go kutasem po mordzie leję. Ja mówię, Denis, jestem charakterny, nie mogę tego zrobić, bo ty jesteś z Natanem w jakiejś tam
Wiecie, wydaje mi się, że do Denisa dotarło, w co on się wpieprzył, że jak bardzo go ludzie cisną i on nic nie może z tym zrobić, nie? Bo tu jest tak, że...